Siemanko, z tej strony Adi, witajcie na kanale Tokarskim. W dzisiejszym odcinku będziemy zajmowali się radełkowaniem, moletowaniem. Zwał jak zwał, to są dwie te same czynności. E, najlepszy komentarz e, pod tym filmem e, dostanie taką oto lupkę z Tungaloja z, z diodami L E D. Zobaczcie, może będziecie mogli sobie ją sp- sprawdzać, e, krawędź płytki, co tam chcecie. Naprawdę, naprawdę bardzo fajna rzecz. Także postarajcie, postarajcie się, a macie szansę e, taką lupę oto dostać. Także zaczynamy. Ok, dzisiaj zajmiemy się moletowaniem, radełkowaniem. E, na początku filmu przywitam się z ekipą, która dzisiaj jest, czyli Patryk. Siema Patryk.
Siemanko, pozdrawiam całą ekipę, wszystkich obserwujących od rana i wszystkich, co oglądają ten film.
O, Pat- Patryk cały świat pozdrawia.
Cały świat.
Patryk, co dzisiaj robisz?
E, śrubę dla naszego mistrza.
Patryk dzisiaj śrubę dla Cezarego robi, ciśnie, więc może być trochę głośno.
Będzie troszeczkę głośno, troszeczkę drży, ale no niestety póki co jeszcze e, innej taktyki nie obraliśmy.
No ale idzie w każdym razie.
Ale idzie.
Jest jeszcze z nami tutaj moja narzeczona. Cześć kochanie.
Siemanko, miłego oglądania.
O, zobaczcie, wstydzi się trochę, ale, ale jest, okej. Eee, dobrze, tak jak mówiłem, zajmujemy się radełkowaniem, moletowaniem dzisiaj. Do dyspozycji dzisiaj mamy radełko marki Quick. Oczywiście nie jest to jakaś tam reklama i tak dalej. Eee, swo- swoją drogą fajne radełka. Model tutaj F siedemset jedenaście dwadzieścia pięć U. Jedno z prostszych radełek, e, tak jak wiecie, e, radełko, e, radełka można, radełka, molety można podzielić e, na dwie obróbki, czyli obróbkę, obróbkę przez wygniatanie, o, e, czyli taką, jaką dzisiaj będziemy robić, oraz obróbkę przez frezowanie. Są do tego specjalne e, mole, molety frezujące. E, ok. Kilka słów na temat tego moletu. Jak widzicie tutaj Adrian już trochę pojechał z tym moletkiem. E, przewyższyłem swoje mo- e, możliwości tego e, moletu, że, że tak powiem. E, robiłem, e, można powiedzieć, detal bardzo ulepszony. E, Trochę wysunęło mi to szczęk, trochę tutaj radełko oberwało, ale nic nie, e, mało istotne, już, je, już jest z nami. Musiałem wymienić tutaj e, trzpienie w środku, e, węglikowe. E, tu mamy dwa trzpienie. E, zamontowane na tym radełku mam dwie rolki, jedna R B L, druga R B R, czyli lewa i prawa, do moletu krzyżowego o skoku e, jeden milimetr. Dodatkowo tym moletem mogę jeszcze robić oczywiście otwór, który jest tu na środku, służy do zakładania rolki o oznaczeniu R A A, czyli moletu prostego. No i co? Bardzo fajnie się nim obrabia detale z, z pełnego materiału, że tak powiem. Nie nadaje się tam moletka do obróbki detali długich, choć już tak robiłem. A trzeba kilkanaście razy to powtórzać. Duże są jakby e, duże obciążenia jakby na molecie. I, od, i mocno odpycha. Nie nadaje się również do obróbki detali cienkościennych, więc jeśli chcecie obrabiać coś e, cienkiego, raczej, raczej nie polecam, to już wtedy moleta frezująca. No i co? Różnicą jest jeszcze między moletą frezującą a wygniatającą fakt taki, że moleta frezująca nadaje się do długich, dużych serii. Naprawdę tam, ta moleta frezująca bardzo szybko, można powiedzieć, zapiernicza. Robimy to na wyższych parametrach, my, to jest już wtedy obróbka wiórowa. Tutaj nie, nie ma obróbki wiórowej, jest to wygniatanie. Także okej. Kilka słów takich e, opowiedziałem o tym molecie. No i co? Na początku trzeba było zacząć od tego, że musimy zamontować ten molet na e, głowicy oraz zmierzyć. Tak więc zabieram się do tego. E, potrzebne do tego mi będą oczywiście, gdzieś tu one były. Adrian oczywiście gdzieś położył, nie wiadomo gdzie. Śruby, a nie, one są na głowicy, dobra. Mamy je na głowicy, także montuję molet. Jak montować molet? Zawsze majstry moje z byłej firmy uczyły mnie tak, że żeby molet mocować pod lekkim skosem. Tak więc jeśli mamy, powiedzmy, pokażę Wam wałek jakiś tam. Powiedzmy mamy wałek. O, nie będzie widać, ale w ten sposób tam. Jeśli mamy ten wałek tutaj, mocujemy ją, jeśli oczywiście moletujemy wzdłużnie, pod lekkim kątem, tam jeden stopień, dwa stopnie, coś takiego, żeby rolki miały lżej, żeby nie były tak naprężone. Ok, jeśli na przykład moletujemy e, promieniowo, a nie osiowo, e, no radełko możemy mieć prosto, czyli jak radełkujemy w ten sposób, nie musimy ustawiać je pod kątem i, i tak dalej. Po prostu ustawiamy je na prosto i tyle. Ok, zamontujemy to radełko. Odłożę tutaj sobie tulejkę. Dobra. Nie wiem, czy wszystko widać, chyba dobrze, sprawdzę jeszcze. Ok, chyba będzie widać trochę tam wyżej. O. Ok, zamocujemy sobie to. Niech lekko nam wystaje. Na razie dam na prosto.
O, w ten sposób. No to lekko sobie, lekko sobie puknę. O, widzę kąt, plus minus jest na oko. Tak mówiłem, tego typu moletki stawiają duży opór. Tak więc do większej serii nadają się moletki frezujące. Dzisiaj wykonujemy molet krzyżowy, czyli taka ładna krateczka powinna wyjść. Co jeszcze mogę dodać? Producenci, powiem tak jak producenci zalecają, bo dużo osób też pewnie się pyta, ile trzeba wjechać w głąb materiału, żeby to ładnie wyszło i tak dalej. Powiem wam tak, to jest moim zdaniem praktycznie, to jest kwestia prakty- praktyczna, można powiedzieć, bo to trzeba wyczuć. Firmy, które produkują te narzędzia, mówią tak, jeśli mamy rolkę o skoku jeden milimetr, to na stronę musimy wjechać o połowę tego skoku. Czyli przy tej rolce, czyli jednomilimetrowej, musimy to podzielić na dwa, czyli teoretycznie od wjazdu powinniśmy wjechać pięć dych, żeby uzyskać pełny profil tej rolki. Ja wam powiem z doświadczenia, różnie to bywa, może w aluminium to by się sprawdziło, ale w różnych materiałach e, twardszych i tak dalej to się nie sprawdza. E, tutaj aktualnie mamy zamocowany wałek ze stali e, konstrukcyjnej S trzysta pięćdziesiąt pięć. Jakiś tam gównolit miałem pod ręką, więc to zamocowałem. E, dzisiaj będziemy, już przekręciłem moletkę, dzisiaj będziemy staczać ten wałek, e, będziemy moletować wałek na średnicy, e, teoretycznie fi trzydzieści ma wyjść, czyli żeby uzyskać e, wymiar trzydzieści po moletowaniu. Przetaczam wałek pięć dych mniej, czyli na dwadzieścia dziewięć i pół i moletuję, tak jak widzicie, do średnicy dwadzieścia osiem i pół, czyli ten milimetr wjeżdżam jakby poniżej średnicy zatoczonej, czyli z dwadzieścia dziewięć i pół wjeżdżam na, moletą na dwadzieścia osiem i pół i teoretycznie pięć dych powinno mi, książkowo powinno mi milimetr jakby na średnicy wypuklić, ale trochę się materiał jakby wgniata, trochę się jakby unosi i to pięć dych, tak zauważyłem przy tym akurat materiale, powinno być ok, powinno nam średnica wyjść trzydzieści. Dobrze, tak mam program na to, mam tak napisany w G-kodach, bez żadnych jakichś e, dziwnych e, rzeczy. Także G pięćdziesiąt cztery baza, e, T pięć zero pięć, czyli molet, e, G pięćdziesiąt ograniczenie obrotów, G dziewięćdziesiąt sześć S czterdzieści V C, które użyję tutaj do moletowania, to jest Zakres prędkości skrobania czterdzieści, obroty lewe, chłodziwo. No i macie, podjeżdżam na G zero w zecie na minus siedem, wgryzam się jakby w materiał na, jakby na posuwie roboczym i wzdłużnie jadę posuwem sześćset. I tak przez cztery razy i ten, i ten zarys gwintu, gwintu, przepraszam, moletu powinien mi ładnie wyjść. E, Jakie prędkości skrowania jeszcze można powiedzieć używam do tego? Jeśli mamy stal, tak jak tutaj mam S trzy pięć pięć, czterdzieści H M, coś takiego, to w granicach, w zależności od średnicy, e, używam prędkości skrowania między dwadzieścia pięć a sześćdziesiąt. Tutaj wybrałem opcjonalnie w środek, e, czyli prędkość skrowania czterdzieści. Dodatkowo posuw, czym mamy jakby większy skok e, moletu w części rolki, tu mamy jedynkę, jak wcześniej powiedziałem. E, Czym większy skok, skok rolki, tym posuw powinien być mniejszy. Czyli powiedzmy, jak mamy skok zero pięć, zero cztery, zero trzy, to ten posuw powinien być większy, a wykładniczo czym mamy skok rolki większy, posuw powinien być mniejszy. Tak ja to stosuję. Możecie w komentarzu napisać, jak wy to, jak, jak wy stosujecie się do tego, co ja teraz po-, powiedziałem, jak, jak wy to, jak wy moletujecie. Ok, chyba wszystko powiedziałem, co chciałem. Ok, a jeszcze najważniejsza rzecz właśnie, bo nie wszyscy wiedzą, jak molet namierzyć. No przecież sonda nam może i wyjedzie i tak dalej, ale nie mamy jak tego namie-, namierzyć, bo będzie kolizja z sondą. Także pozwolę sobie wybrać to narzędzie, albo inaczej, żeby e, namierzyć radełko molet, e, musimy stoczyć sobie już wałek, średnicę e, zatoczyć zewnętrzną, splanować czoło, wtedy będziemy mogli e, zmierzyć e, radełko. Tak więc e, widzimy się za chwilę, ja zaraz to obtoczę. Ja nie pokazuję wam tego, to jest proste toczenie, planowanie, średnica po górze, nic więcej. Tak więc pokażę wam, jak, jak namierzyć e, radełko. Także widzimy się za chwilę. Ok, ja już wałek przetoczyłem. Zobaczcie, tak to wygląda. Trzeba pamiętać, żeby średnicę zewnętrzną przetoczyć troszkę dalej niż ten molet jedzie. Gdyż jak tak jak widzicie, rolki są zamontowane dopiero, licząc powiedzmy, jak mamy tutaj Z zero, a będziemy, będziemy Z zero ustawiać w sumie na rolce, ale trzeba pamiętać, że tutaj jeszcze mamy tą odległość jakby kolizyjną, więc trzeba zatoczyć dalej, żeby e, ominąć kolizję, że tak powiem. Szczęki mam zaciśnięte na jedenaście dwanaście bar, e, także, także norma-, normalnie myślę. E, I co też warto dodać, e, taka mała wskazówka, jeśli toczycie też stale konstrukcyjne przy takiej średnicy, żeby uzyskać też, dużo osób też ma z tym problem, żeby uzyskać do-, ładną średnicę, ładną jakość powierzchni, zazwyczaj na wykończenie z, z, Na, zazwyczaj na zakończenie, na, wyko na wykończenie zostawiam dość dużą warstwę. E, czyli tutaj akurat zostawiałem chyba niecałe o zero przecinek osiem chyba na stronę. I posuw tam chyba był zero przecinek piętnaście setek. Płytką D N M G zgrubniej wykończeniowo robiłem jednym nożem. Nie było sensu z tym się, z tym się bawić, tym bardziej, że mam do wykonania dla Was tylko jedną sztukę. E, także lecimy, ok. Wybierzemy sobie narzędzie, e, czyli nasz molecik. E, o, w ten sposób Wam zamontuję. Czyli T pięć zero pięć. E, podjeżdżam sobie moletem. O. Podjeżdżam sobie w zecie. Pierwsze namierzymy sobie zeta. Podjeżdżamy w miarę blisko. Ok, zmienię sobie na posuw dychowy. Użyję do zmierzenia płytki wzorcowej piątki, już zdewastowanej, chyba w poprzednim, w jakimś tam odcinku wcześniej używałem też ją. Lubię namierzać na płytki wzorcowe. Nie wiem, tak się nauczyłem i tak mam już. E, ok, czyli mam już dychowy posuw. Przestawiam sobie płytkę. Ok. I podjeżdżam sobie w zecie. Nie musimy tu idealnie co do setki namierzać. Plus minus. Ok, jeszcze nie. Ok, już łapię. Od czoła mam pięć milimetrów na, plus minus na płytkę wzorcową. Zobaczcie. O. Czyli w ten sposób ustawiam sobie Z zero mojego mole, moletu. Eee, wchodzę sobie w offset, narzędzia, eee, w Z. Eee, tą wartość sobie przesuwam. Jest zero i mamy pięć. Czyli mamy ustawionego Z. Żeby ustawić X, podjeżdżam sobie X do góry, podjeżdżam sobie nad sztukę, sprawdzam sobie średnicę, która mi wyszła. Powinno być dwadzieścia dziewięć i pół. No jest dwadzieścia, zobaczę, patrzcie, żeby nie było. dwadzieścia dziewięć, czterdzieści siedem. Ok. Mamy czterdzieści, dwadzieścia dziewięć i pół, może być. W X sobie dyszk, dyszkowo zjeżdżam, obracam uchwyt i patrzę, czy rolki zaczynają się kręcić. Jak się zaczną kręcić, ustawiam wtedy średnicę.
Jeszcze się nie kręcą. O, rolka dolna zaczęła się kręcić. Delikatnie. Tak więc ustawię sobie tą średnicę już, czyli dwadzieścia dziewięć i pół. Yy, pomiar średnicy. Średnica dwadzieścia dziewięć i pół. Enter, mamy to. Odjeżdżam sobie X-ie. OK, czyli mamy namierzone i możemy jechać z tematem. Memory, reset. E, pokażę Wam to przez szybkę, może ją wytrę ładnie. Nie ma sensu kamerki wkładać. Kurczę, musimy jakąś taką specjalną kupić wodoodporną, bo nie chcę wszystkich kamerek zajechać. Ale myślę, że zobaczycie na pewno efekt końcowy. Warto oczywiście przed samym e, e, moletowaniem zrobić sobie już tu faskę. Tu dalej nie musi być, będę to odcinał ucinakiem na długości trzydzieści pięć milimetrów. E, także ucinakiem od razu robię faskę z tyłu, odcinam. Zobaczycie, jak wyrób gotowy wygląda. Także lecimy. Pyk. Oczywiście używam e, chłodziwa do tego, nie, ty, czasami niektórzy robią samym, na samym oleju. Jest to fajne, ale tak jak wiecie, olej ma tylko właściwości smarujące. Ja tu używam chłodziwa, czyli będzie to sma-, będę, będzie jakby rolki przede wszystkim będą też smarowane, żeby się to wszystko nic się nie zapiekło oraz będą chłodzone, więc dwa w jednym, więc to jest najlepsza opcja dla, e, moim zdaniem. Ok, jedziemy. Chłodziwko i moletujemy. Dobrze, kochani, ostatni przejazd. Zobaczymy, jak to wyszło.
Wolno to idzie, ale też nie chciałem dać za dużego posuwu, żeby mi ten pręt nie wyjechał. Jednak to też jest obciążenie. Mogę wam pokazać. Obciążenia niby nie ma na, na maszynie, ale molet czuje swoje. Także, tak jak mówiłem wcześniej, moletowanie tutaj e, krzyżowe, obróbka bezwiórowa poprzez wygniatanie. Ale do czego służy molet? To też możecie takie pytanie e, zadać. To zazwyczaj służy do tego, żeby to była, e, moletujemy na wałkach po to, żeby e, nie było poślizgu. Zazwyczaj moletowane są, moletowane są powierzchnie, e, które człowiek ma styczność ręką, żeby to się nie ślizgało. Robi się moletę. Na przykład ma, e, na pewno widzieliście, jeśli macie na zakładach e, sprawdziany e, różnego typu pierścieniowe na przykład. Tam też jest moleta, żeby to ładnie można było, żeby to się sprawdzian nie ślizgał, żeby można było ładnie chwycić. Okej, tak jak widać, molet wyszedł. Można, żeby on nie był zbyt ostry, to jeszcze mamy niby bezwiórowe, jakieś wiórki się robią przez wygniatanie. No ale to jest obróbka, jak to mówią, bezwiórowa. Molet wyszedł bardzo ostry, dlatego że robiliśmy pełny profil. Skok jedynka, wjechaliśmy na jeden milimetr w głąb. Jeśli chcemy mieć bardziej tępy, możemy wjechać albo mniej, albo po prostu po obróbce moletą zabielić sobie tam dyszkę, dwie, żeby ten molet nie był zbyt ostry. Sztuczka techniczna, na której się nauczyłem na tokarkach konwencjonalnych, żeby usunąć te wiórki, takie jakby zadziorki, które zostały z, jakby, z, można powiedzieć, z obróbki. Wydmuchamy sobie to. Najlepszym sposobem jest druciak. Akurat nie mam tutaj druciaka typowego. Ja mam tu druciak z Boszki, można powiedzieć. Gdzie są moje rękawiczki? Tutaj. Żeby to ładnie zeszło, biorę sobie druciak. Oczywiście z pełną ostrożnością załączam sobie tutaj obroty i będę działał na otwartych drzwiach. Warsztatówka. Obroty włączamy, tysiąc obrotów. Delikatnie zagładzam to. Oczywiście delikatnie trzymam ten druciak, że jakby mi wyrwało, no to on poleci, żeby mi jasny nie poleciał.
Ok. Mamy to załagodzone. O, zobaczcie, jak to ładnie teraz wygląda. Pełny profil moletu. Naprawdę jestem zadowolony z efektu końcowego. Odetniemy sobie go, pokażę Wam jeszcze w ręce, jak to ładnie wygląda. E, czyli nasz ucinaczek wjeżdża na rejony Skenemetal. Odcinanie V C sto pięćdziesiąt. Płytka z łamaczem G U P. Kurde, super, super ten łamacz jest ogólnie. Podwyższone ciśnienie zrobi swoje. Także lecimy. Oczywiście nic nie widać. Ok. Mamy odcięte. Pyk. I tak to, moi drodzy, wygląda. Molecik. Bardzo ładny profil wyszedł. Yy, powiem Wam tak, yy, czym bardziej materiał jest miękki, tym ten molet będzie wychodził Wam ładniej. Będzie można stosować jakby mniej przejść. Yy, czym bardziej yy, twardszy, na przykład też yy, obrabiałem metale ulepszone do trzydziestu dwóch H R C. Yy, trzeba tych przejść zrobić kilka, podzielić to na jakby na przejścia. I pamiętajcie o tym, w zależności od tego, jaki macie skok radełka, rolki radełkującej, tyle musicie się jakby w głąb wjechać, żeby uzyskać pełny profil. To trzeba o tym pamiętać i oczy-, oczywiście jeszcze pamiętajcie o tym, że czym większy skok radełka, tym posuw niższy, czym większy, czym mniejszy skok rolki, tym posuw większy. Także tak to wygląda. A ja za chwilę widzimy się, a my za chwilę widzimy się na zakończeniu. Także pozdro. Ok, zapomniałem oczywiście pokazać Wam, jaki wymiar końcowy wyszedł. Jaka średnica zewnętrzna po wygniataniu wyszła. E, tak jak wcześniej mówiłem, przetoczyłem wałek na średnicę dwadzieścia dziewięć i pół, czyli pięć dych w minus. E, moletowałem na e, głębokości jeden milimetr na średnicy, czyli cały profil do rolki, którą posiadam, czyli o skoku jeden. E, I powinno mi teoretycznie wygnieść pięć dych. Jak to wyszło? Już Wam pokazuję. Mamy wymiar dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli można powiedzieć trzydzieści. Czym bardziej miękki materiał, mi się wydaje, <clears throat> tym bardziej, e, e, tym mniej się jakby idzie w materiał w głąb, a bardziej wybija do, do góry. <clears throat> Czyli na przykład przy aluminium może to się sprawdzić to określenie, gdy takie jak przy skoku powiedzmy jedynki na rolce, e, powinniśmy jeden pojechać w głąb i powinno jeden milimetr jakby na średnicy nam podwyższyć. Wtedy może ok, ale przy materiałach tego typu stalach konstrukcyjnych, węglowych i tak dalej, różnie to wygląda, więc najlepiej po prostu zrobić jedną sztukę, zobaczyć jak to wychodzi No i e, zrobić korekcję w programie i jechać z tematem. Także pozdro. Podsumowując, e, dzisiaj moletowaliśmy poprzez wygniatanie. Jeśli macie jakieś pytania, napiszcie je tutaj pod odcinkiem. E, Ja z tego miejsca chciałbym się z Wami już pożegnać. E, Co mam jeszcze powiedzieć? Chciałbym Was zaprosić na grupę na Facebooku C N C dwa zero, na kanał Kacper Durecki D W J. E, chciałbym Was oczywiście jeszcze zaprosić na live'y, które będą, na następne odcinki, które będę nagrywał. Także to wszystko. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pozdro!